Siema widzowie, dzisiaj se łowimy na takim stawiku blisko mojego domu. E, tutaj jest mój spławik, może będzie widać, nie wiem. No i sobie tutaj jest mój kolega Karol, który nie może odplątać wędki, bo mu się zaplątało.
Siema.
A tutaj mamy takie sumiki. Ten jest mojego ka- kolegi Karola, ten taki osumik. Lepiej ich tak nie brać, bo one mają kolce. Patrzę, czy mam brania, ale nie. A tu jest ten trochę większy mój. No i nie wiem, co z nimi zrobimy, ale nie wiem jeszcze, co z nimi zrobimy.
Na obiad będzie.
No, no może na obiad będzie. Eee, no i to tyle, co chciałem powiedzieć. Sorry, że tak w ogóle dawno nie nagrywałem, ale rok szkolny się zaczął, przez wakacje nie nagrywałem, bo em, chodziłem na ryby, wychodziłem i jakby nie miałem czasu nagrywać. Em, no bo wychodziłem z kolegami w wakacje, teraz może będzie trochę więcej filmów. No i jeszcze raz sorry. Może kolejny film też będzie jakiś wędkarski, kto wie. Dobra, nara. No to jeszcze, no to jeszcze mój kolega Karol się z wami pożegna.